Poger. Dzień- Dobry wieczór. Dobry wieczór, kanapka.
Dobry wieczór, kanapka. Ale masz bicepsy.
<laughs> Co? Wiesz dlaczego?
Nie, dlaczego?
Słuchaj, co? O matko jest... Froze.
Ale mrozi jak mrożon.
<laughs> Nie gadaj. A co ona... Co ona gada?
O, watch out, I'm steamy hot.
U. A to nieprawda.
No właśnie, bo ona jest mrozi.
Ona... A, a to... O, dlatego to śmieszne.
You have been judged. Ja nie lubię grać Mei.
A to jest polub. Daj dem.
They them.
Daj dem. Daj dem.
They them. No, dosłownie.
Czekaj, kto jeszcze może mieć dobre Wimper audio? Hold on, hold on. <laughs>
O! O nie, <laughs> nie, kurde, ale, ale ty masz evil smirk. Czekaj, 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 stój tak, a ja zrobię screen.
Popatrz na mnie, bałwanku. Tak.
Próbuję jakoś to zrobić, ale mi... O!
Kurna, co stara baba trzyma w kieszeni.
Dobra, chyba wyszło. Co?
Dobra.
Co stara? Ja nie wiem, co ona trzyma w kieszeni, ale powiem, wiesz co ci powiem?
<laughs> To mi powiesz?
Tak. Cisza. Dzisiejszy odcinek edukacji do życia w rodzinie.
Ojej.
O, o, o co chodzi w twierdzeniu Pitagorasa?
Mianowicie.
Rysujemy sobie kwadrat.
Kwadrat. Zobacz, kwadrat numer jeden. Mamy sobie tutaj trójkąt prostokątny. Zobacz, tutaj mamy kąt prosty.
I mamy kąt prosty.
Czy on by wiedział, o co chodzi w tym twierdzeniu Pitagorasa?
Myślę, że nie. Trzeba mu wytłumaczyć.
O nie! O matko jedyna. Ajajaj. Ajajaj.
Nie wiem, no hello. No ale weź.
O.
Nie bij mi mężczyzny.
A, a ty co robisz?
Ale to ja tylko, wiesz, w celach edukacyjnych.
Ha? Ha?
No tak, on brzmi, gdy ja i nieważne.
Brat, to zostanie. To zostaje.
Idę myśl!
<clears throat> Co ja mam z tym robić? A!
Co ja mam z tym zrobić?
<laughs> Myślałem, że samo coś zrobi.
Patrz, idziemy go mrozić, chodź. No o tym mówię.
Wow. <laughs> Kurwa. Oż ty.
<laughs> Oż ty kurde, świntuszku ty.
<laughs> Oż ty, oż ty, bober. Ile mu zapłacili za to?
No to jest Matt Mercer.
Kto to ma mer...
Słuchaj.
Bober?
Wiesz, kto to jest Matt Mercer, wiesz, kto to jest Matt Mercer, jeśli chodzi o angielski voice aktorów? To jest mój drugi Days Gone, rozumiesz? Ale to nie zmienia faktu, że to jest między innymi Matt Mercer, to między innymi, patrz, kącik edukacyjny. <laughs> Matt, Matt Mercer to jest między innymi na przykład voice actor Jotaro, albo Lewy Ackerman, albo Leon Kennedy.
Serio? To? O kurczę, o kurczę.
O kurde, spinning.
Ajajaj. <laughs> Ajajaj.
Ajajaj. Ajajaj, Bober.
Ajajajajaj. <laughs> Za to za zasługuję.
Co ty ku... Co ty kurwa robisz?
<laughs> Piękne kobiety, piękne miasto.
Pięknie.
Pie...
Jakie kobiety?
Ło. Wszędzie, wszędzie. Wszędzie, jeśli, jeśli, jeśli bardzo chcesz, to wszędzie mogą być kobiety.
No myślę, że tak. Myślę, że Hanzo to jest po prostu hichem lesbian.
O, ej! Bracie ty mój. One v one. One v one.
Sorry, no zabiłem.
A, nie, nie, to, to, to tylko ja, to, to ja, to ja. To...
O nie, homoś. Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Nie. O! To Jezusa i panienki.
No okej, tam pasji.
Powitajmy maleńkiego Maryję, matkę jego.
I Maryję, matkę jego.
Bo... I'm on fire. On też jest on fire. It feels like the world is on fire.
No i wszyscy są.
My friends with <laughs> Co ty tam, co ty tam, bober?
Yeah! Ha, hi, hu, he, he, ja, he, ja, ha, hi, hu.
Co ty, bober?
No, Bober, ja Bober czekam, aż mnie przyciągniesz.
<gasps> O!
Magnetyzmem.
Hello.
Ooh, this one has teeth.
<laughs> O.
Rawr. Rawr X D. Ja uwielbiam, jak on wygląda, jak rzuca te kwiatki, to po prostu jak taka, wiesz, wróżka Disneya, nie?
Co?
Co po prostu rozdaje wszystkim cukierki jakieś, a jak zaczyna y, strzelać do kogoś, to po prostu takie eee, kurwa giń!
<laughs> Def.
Death! Cause of death. Zabicie przez Twinkatron trzy tysiące.
Każdy kiedyś musi to przeżyć. Jeśli tego nie przeżyłeś, to w sumie to tak jakby, jakbyś w ogóle nie żył, tak jakby. Nie żyłeś, póki nie... E, Twink.
Póki nie, um, twink.
O nie, critical. Critical la. Oj, co to jest? Eee.
No, chyba płoniesz, ziomek, płoniesz.
Dziękuję.
Sombra Overwatch.
Uwielbiaj. Uwielbiaj Sombra Overwatch. To dobrze, dobrze ci, dobrze ci, ci porobi.
Dobrze mi robi na zdrowie, no.
O nie.
Myślę, że świat byłby lepszy i zdrowszy, gdyby każdy uwielbiał Sombrę Overwatch.
Kuna, strzelać nie umiecie? Ty chodź tutaj.
Wariat.
Bounding forth. O my god, on ciągle tu jest.
Słuchaj, myślę, że on tu dalej będzie stał, póki nie zmienimy postaci.
Serio?
<laughs> Mogę na dach?
Ty...
Kurde, spadłem.
Nie!
Ja se postoję koło kowboja. No i co mi intimate moment psujesz?
Oh my god.
Co?
Sorry?
<laughs> Sorry, I guess.
<laughs> O nie, spadłem.
No i widzisz, karma wraca.
Wow, wow.
Dobra, mam jakąś kartkę.
O nie, co ja zrobiłem?
A co?
Zwaliłem sprawę.
Co się stało?
O nie. O, tak, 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 tak. <laughs> E, Okej, dobra, działa. Tak zrobiłem sprawę, że kuna nie mogłem używać left clicka, bo <laughs> kuna na emotę to zmienił. Karne. Kto jeszcze może mieć jakieś whimpery dobre? Ja się tylko, ja się, się bawić trochę będę, okej?
O, jest. No dobrze.
Wow, wow!
Zniknął mi sprzed oczami. Czy mam iść po Anę?
Big man.
To jest stary dziad.
No, stary dziad. Ale nie, nie ten typ starego dziada. What? O czym ty gadasz? Over where? Oh my god. Os Osi pussy? Yes.
Co?
Au, ausi. Au, ausi.
A, o, Jezu.
Catch me if you can.
Możliwe.
Kuna ciągle.
Tutaj!
<laughs> Tutaj.
Right here. O, moja kobieta.
Ona jest unfazed.
Ona jest kompletnie unfazed.
She don't care.
Ją jedyne co obchodzi to, żeby najebać kowbojowi.
Ona malutka. Oh my god.
Uwielbiam, że ona z Glockiem wyszła. Aż se potańczy koło niej. Chrząk.
O czym on gada? O matko, on żyga. On by się nadał do Skibidi Toilet. Skibidi Toilet czy Creeper? Ja wybieram Skibidi Toilet. Ja nie lubię Creeper. O, jest będę bogaty. Gdzie ty z nim? Oj, dzieci.
To było samobójstwo.
Co, co, to, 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 to bardzo mi smuci. Bardzo.
Don't kill yourself, Sphere.
<laughs>
Brother, to jest robocik. Tak nie wolno.
Jest, jestem fanem Niera, brat.
Dobrze, ale no... Ważka?
<laughs> Fair.
Pyfyfyry? O Jezu!
The for science.
Osmanthus wine. You must I remember, but where are those who share the memory?
A to było dobre, jak to powiedział.
Top ten quotes of all time.
<laughs> Number one.
Number one. Osmanthus wine.
On nic nie gada. Try harder. Get good, get better. Get better, la. Ej, z ich twarzami można było grać w sudoku. <laughs> <laughs>
Co?
Bo...
Ale chodzi ci, że w tej brodzie?
Ha?
Dobrze, wiesz co, nieważne.
Buzię widzę w tym tańczu.
Nie było tego.
Nie. Nie, w tej brodzie. Postaraj się. Na.
Go, go, I'm your hype man.
Go, go.
Hype woman is dancing right behind you. Mojżesz.
<laughs>
Przecież mam stąd iść.
Weź tam wróć. To będzie śmieszny beat. Wracaj!
<laughs> Honkers, badonkers.
Gugu gaga. <laughs> Kurna, co to było? Brat zjadł mikrofon.
Na kogo chcesz?
O! Oh my god! One v one day.
Chcecie trochę prywa... Chcecie trochę prywatności tam? Brat jest na górze. Ale nieważne, już spadłem.
Eee, bu.
On jest jak... Server closed due to an unexpected error. Jezu.
O nie! On się rusza! On się...
On się rusza. Ja to widzę.
Enders Players!
<laughs> Dobra, wracamy tam, bo...
W plecach ogólnie. O, naprawdę? Dobrze. A ty wiesz, kim ja będę?
Jeszcze kim ty będziesz? No nie mów mi. No.
Anza!
Hanza. A tu masz bicepsy.
<laughs> Serio? Patrz teraz. Ale masz bicepsy?
No on ma sikora na, na ręce.
Nie gadaj.
No nie widzisz? Pa, jaki zegarek.
O kurde, nawet nie patrzę w dobrą stronę. Wy się nie odsuwaj. Zostań.
No to, to ty mnie posuwasz.
Nieprawda.
No to ty mnie posuwasz. Na padaczkę.
Wow, it's shiny quarter.
A shiny quarter. Lancer Generation six G S R.
J S R. Hard, like me.
Jak gdy Kolka C D.
I'm always hard.
Dobrze wiedzieć, brat.
A nie, to nie, nie ona. Oj, co ja zrobiłem?
Nie, nie mogę. W idealnym momencie, żebym na ciebie spojrzał, po prostu jak ten Hanzo stoi przed tym komputerem i tak, o kurwa, co ja zrobiłem? Stary dziadek.
Czy, czy ja tam doskoczę? Udało się. Nie, nie, ma, nie ma psychy. Nie ma psychy.
Ej, bo nie jest aktywowany. A nie, jest aktywowany.
No widzisz? Psychy nie ma.
O, teraz działa.
Ha. O.
Aha.
Wow.
Cipa jesteś.
Zabij się. W grze, w grze, w grze, w grze, w grze, w grze. Wow. Yeah.
Też tak sądzę.
Głowę mu w... Wow. Wow.
A to co? A to co? Co to za chora? On mnie zauważy, jak będę za nim?
Nie wiem, jasne. O, jak się obrócił powoli. Czekaj, bo mój kot się wspina po drzwiach i nie wiem, czy ona po prostu nie zobaczyła jakiejś tam muchy znowu, czy jakiegoś innego komara.
Po co? No nie! Ha, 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 ha.
Don't make fun of him, on ma czterdzieści lat.
Tego się nie spodziewa. Kurde bela, co jest? O, tu jest.
Brings me no pleasure.
Jak to? No to po co ty to robisz?
No źle, ja muszę zamordować. Poczekaj.
Co?
Dobra, idę z kapciem, zaraz wracam.
Czy, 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 d, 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 czankla. Za, za, za piątym razem, razem już się nie spodziewa. Wow! <laughs> A to dobre było. <laughs> trzydzieści, trzydzieści, mayday, trzydzieści. Jesteśmy w melee range'u i wiesz, że teraz będziesz miał advantage w... No na pewno nie sneak attack, ale... Bo teraz nie, nie, nie...
Dobra, jestem.
O, dzień dobry, ja puję.
Fajnie.
To tu...
Saturation pięć tysięcy.
O kurczę, pięć tysięcy. To trochę jak...
Czekaj, bo mi ubiegniesz. Gdzie ty co ty robisz? No nie mów. Jezu.
On też ma saturation. Cześć?
No.
Cześć?
A ma stópki. Jezu Chryste.
O, dobrze, ich nie widzę. Albo ja bym go wziął pipi mi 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 mi. Drzewo im s...
Dobrze.
Ja coś czuję, że znowu ci, ci zwalę serwer, jak postawię to drzewo.
Let's go left. Let's go left foot, right foot, levitating, pop stars, Dua Lipa with the baby.
Nie! My idziemy. O, dzień dobry.
Gdzie no?
Masz kwiatka.
Lotus Flower? Nana referencja?
Moi, moi współ, współlokatorzy muszą mnie nienawidzić.
Dokładnie, moi sąsiedzi tak. No.
Nie, no oni nawet nie pamiętają, że ja tu jestem, więc myślę, że czasami jak będę tak, tak po nocach, to myślę, że pomyślą, że duchy, duchy mają strachy, strachy i lachy. <gasps> Platforma. Obywatelska? Nie? Nie, nieprawda.
Platforma.
Hahi, ho, hu, haju, haju.
Obywatelską? Nie.
Hmm. Szemsaj. Nie, nie lubię was, nie, wysiecie w tę grę. A to co?
Dosłownie oni, oni są, no, przerabialiśmy to już.
Patrz, ale prosty teraz. <gasps> Teraz to umieją grać. Patrz, za kliknięciem guzika się nauczyli. To tak proste być dobrym graczem, proszę cię uprzejmie.
Widzisz?
No, i pierdut, i enter. A to dobre, a to dobre.
Nie, to jest cudowne.
Pomarańczowe.
O Boże.
Pomarańczowe.
Dzień dobry.
Pierdut i Euter.
To, to, to E ma być właśnie takie E. Czy ja mam w ogóle E? Ja mogę napisać E? Mogę napisać E. Z mojej perspektywy ci teraz głaszczę głowę. Może teraz, może teraz u ciebie wyglądało, jakby po prostu ci kiwał głową, ale to nieprawda.
Super.
Nie słuchaj, nie, nie słuchaj do, do hejterów.
Okej.
Nie słuchaj hejterów, okej?
Nie słucham hejterów. Okej.
Dobrze. Shhh. <laughs> Naprawdę, there is no escape for the haters. For haters, la.
The haters.
The haters. Ej, chcesz drzewo?
No, może mi nie wywali serwera.
Okej, okay, posiedziało. Yippee!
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 Ja się mogę potem wspinać. Moc tego wspinania, że aż drzewo zniknęło. O Jezu, sorry. Nie, pekło mi się.
<laughs> Oj.
Spokojnie, ja żem już tu doskoczył, nie martw się.
Zapomniałem, co to robi. <laughs> Oh my god, wyciskamy?
No, totalnie.
Powinno to wszystko się na nas zawalić.
Kurwa, te kamienie. Powiem ci.
Co mi powiesz?
Że niby...
<laughs> Co ty tam znajdziesz? Pod tymi kamieniami będzie więcej kamieni, które będą takie fajne i będą takie, takie te, świecące się. Brat zamyślony, rozumiem. Zdarza się. Wszystkim. Nie tylko najlepszym. Najgorszym również. Jeśli... Nie wiem. Ale gdzieś jesteś. W świecie. I to jest, jest właśnie... E, wiesz, jaki uwielbiam kamień taki jeden, bo się nazywa Pegmatite. A wiesz, kto może Pegmatite?
Jezu, czekaj, bo jest, o, chyba ominęła mnie cała rozmowa. Ty słyszałeś moje struggling o to, że cię nie słyszałem, prawda? To mi się nie przyśniło, nie?
Nic nie słyszałem. <laughs>
No i teraz mnie prankujesz, no i dobra.
Ty, ty, co?
Ło!
O, ładnie.
Crazy.
I teraz możemy... O, tutaj parkour, parkour. Dalej.
Dalej. I co dalej?
No i co teraz?
<laughs> I to...
I co ty tu teraz zrobiłaś? Czekaj, patrz, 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 patrz.
Life protects life.
Kurde.
O, czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, weź się, chodź tutaj.
Jestem.
Jak, jak z parasolką, jak z parasolką. Jej! O, czekaj, kurna. Co my zrobiliśmy?
No właśnie tego...
O! Dobra, to chodźmy tak tutaj na niebezpieczny brzeg. Niczym niebezpieczny Henryk.
No jestem. To chyba rozumiem, w czym problem.
Wow! Widzicie, ale epickie to było? Epicka akcja.
No bardzo.
Jesteśmy jak Prime Defenders.
Epicki parkour.
Epicki parkour. Parkour. Parkour.
Ale head poleciał.
O, <laughs> ja kiedy...
Parkour.
Co?
Ten jeden gif, który mi wysłałeś wtedy na tym wielkim...
Który? Skull Cassidy?
Tak, z Call Cassidy.
O nie! O nie wiem, o który chodzi.
Już wiesz, który? W sensie nie było ich tam wiele i był taki jeden... No, wszystkie były charakterystyczne.
A tak, to co ja ci mogę? Ci mogę tak posmyrać, tak pod bródek. Tak. A tutaj, tutaj... O, ale szybko zmienia. Patrz, takie, tutaj jest takie delikatne. I tak nagle... No.
Dosłownie o tym mówiłem, że on jest po prostu jak taka...
Samoobrona.
On jest taki... Taki bipolar. No jesteśmy małymi, niewinnymi, okrąglutkimi youtuberami, którzy zaczynają przygodę. Im mniej idealny, tym lepszy.
No właśnie, no właśnie. A my akurat jesteśmy tacy nieidealni, że idealni.
Bounding forth.
Ale ja fajnie, ale ja długo jumpuję. A to jak, co, co, co tylko na bober? Ale ty to zrobiłeś tak, tak gracefully.
On tak, wiesz, taką z jedną stópką do tyłu.
Wow. Jak gazela. Jak gazela po prostu tak wylądował. On, on, on gdyby chciał, to on by mógł tak, wiesz, w ogóle jeszcze w ogóle spin zrobić trzysta sześćdziesiąt na tym, na tym Star Railu, kuna.
Fell off, poczekaj.
Oh my god.
Czekaj, bo mi nie wychodzi. Ha hi hu he heja heja, ha hi hu he heja heja. No, dla mnie to jest ha hi hu hu heja heja.
No i dobrze, to każdy ma własną interpretację i myślę, że do, odwołam się do tego na maturze.
No myślę, że ja też.
Jak się, jak się włącza tryb samolotowy na Overwatch? Ja też chcę taki.
Nie, to nie był
Ja nie chcę, żeby ktokolwiek mi coś gadał.
<laughs> tryb samolotu.
Tryb samolotowy Overwatch, szukam.
Myślę, że może, myślę, że można po prostu wziąć komputer i go wywalić za okno. I poleci.
<laughs> Wiesz, co też stoi? <laughs>
<laughs>
I need healing. Hello. Yes. Lovely.
No false head empty.
World is a perfect prison.
Widziałeś, że... Czy widziałeś, że...
A perfect world is a perfect prison.
Okej, ale czy widzisz...
A perfect world is a perfect prison.
Wiesz na pewno?
Yes.
Czekaj. Call Cassidy Game.
Life protects.
Jezu, no i co ja zrobię z tym drzewem? O, tak.
Jej! Zamiana. Czekaj, ja też chcę.
Irrepressible.
Uuu, u, czekaj.
Let's go!
Jej! O, a szkoda, że nie mogę F pięć włączyć. To byśmy zrobili sobie screeny.
Niesamowite.
No to proszę cię bardzo.
Idziemy robić fotę.
Jesteśmy jak Kenny z Barbie. <laughs>
I can. Czekaj. I'm just Ken.
I don't wanna be ten.
Anywhere else I'd be a ten. Is it my destiny to live and die a life of blonde fragility?
The destiny to live and die and die and I'm just Ken.
I'm just Ken. Where I see love, she sees a friend.
She sees a friend.
What will it take for her to see the man behind the tent and fight for me? I'm just Ken and I'm enough.
I'm just Ken. Enough.
And I'm great at doing stuff. Nie pamiętam tekstu dalej, ale było dobrze.
Pięknie. Wow.
Patrz, jaki ma right kick w ogóle. Pa, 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 pa.
Jakie?
Ej. A poczekaj, niech on umrze. Nieważne, nie wyszło. <laughs>
<laughs> Family Guy the Pose.
Dokładnie.
I'm just Ken.
Jezu. Chryste. Hej, brat.
I dobra. Hej, brat.
Hej,